Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Kuba Wesołowski i próbuję nagrać tą zapowiedź już od jakichś 2 godzin. Chłopaków bolą ręce, tak więc będzie bardzo, bardzo szybko. Znajdujemy się w okolicach Przasnysza, lasy są absolutnie piękne, jesień jest doskonała do tego, żeby na rower pójść. Oprócz mnie w dzisiejszym odcinku zobaczycie również chłopaków z KROSS Staff Team. To ludzie, którzy o rowerach wiedzą bardzo dużo, jarają tym się na maksa, tak więc zabierzemy Was na wspólną podróż w okolice oczywiście Przasnysza i nie tylko, tak więc bądźcie z nami i pokręcimy razem. Cześć panowie.
Cześć.
Ja już po delikatnej rozgrzewce tutaj w okolicach Przasnysza jestem. Słyszałem, że harpagany jesteście i pokażecie mi, co to znaczy prawdziwy rower dzisiaj. I mi już jest ciepło i tak teraz gdzie jedziemy dalej?
No dobrze, to jeżeli się już rozgrzałeś, to teraz Ci pokażemy single w szczyty.
Groźnie to zabrzmiało, ale chodźmy. Panowie, trochę pojeździliśmy, ale tak, my z rowerem żyjemy na co dzień. Natomiast nasi widzowie zazwyczaj są to osoby, które dopiero do roweru się przekonują. Czy na rowerze należy jeździć tylko w lato, kiedy jest ciepło, fajnie i świeci słońce? Czy może spróbować swoich sił podczas jesieni?
Generalnie tak jak my, pracownicy firmy KROSS oczywiście, jeździmy przez cały rok.
Czyli jeżeli decydujemy się na jazdę w jesieni, to na jakie aspekty należy zwrócić przede wszystkim uwagę, jeżeli chodzi o komfort i bezpieczeństwo?
Ważne jest to, żeby ubierać się warstwami, żeby mieć coś przeciwdeszczowego, komin, no długie spodnie, wiadomo, że komfort termiczny jest ważny. Ja mam akurat w tej chwili krótkie rękawiczki, ale jak najbardziej wskazane byłyby długie.
Okej, czyli upraszczając, jak najwięcej warstw, żeby ewentualnie, jeżeli zrobi się
No może nie najwięcej, ale
Ale sporo, żeby można było w trakcie jakby tej jazdy, tego treningu zdejmować je.
cieplej, tych warstw pozbyć. Czyli klasycznie na cebulkę.
Dokładnie tak.
A co się tyczy bezpieczeństwa? Na to zwrócić uwagę.
Oświetlenie. Przede wszystkim oświetlenie przód, oświetlenie tył, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy byli widoczni na drodze, na każdym naszym ubraniu. Elementy są odblaskowe, są na butach, są na kaskach, są na ubraniach i to jest bardzo, bardzo ważne, uważam.
Rozumiem, że o kaskach nawet wspominać nie musimy, bo to jest...
nie, no to nie ma mowy, żeby Wsiąść na rower bez kasku.
KROSS Staff Team. Cóż to jest i co się kryje, jakie harpagany kryją się za tym hasłem?
Jak sama nazwa wskazuje, KROSS Staff Team to jest grupa ludzi, która pracuje w firmie Kross i ma świra na punkcie rowerów.
Znajdujemy się teraz w okolicach Szczytna. Tutaj single tracki, czyli takie trasy już dla bardziej zaawansowanych rowerzystów.
Na single trackach mogą wszyscy jeździć. Tak naprawdę głównie tutaj rolę gra prędkość.
Czym są te single tracki dla osób mniej zorientowanych?
Tak jak nazwa wskazuje, single track, czyli pojedyncza ścieżka. Generalnie to jest ścieżka na jeden rower. Przeważnie są to ścieżki jednokierunkowe, bywają dwukierunkowe, ale głównie ze względu na bezpieczeństwo to są ścieżki jednokierunkowe o różnym stopniu trudności.
Tak.
Czasami tak jest, czasami z przeszkodami, z bandami.
Oznaczone oczywiście.
Są miejsca, gdzie te single są oznaczone kolorami w zależności od stopnia trudności.
Dla załóżmy grupy rodziców z dziećmi niebieskie bądź zielone.
Mogą nawet całe rodziny jeździć.
Ten rower, który mam przed sobą, to rower, który starałem się testować, czy na nim się przejechać od samego początku przygody z marką Kross. To jest rower Team Edition, czyli absolutnie na topowych podzespołach, na pełnym karbonie, na pełnej amortyzacji. To jest full, to mamy hardtaila, czyli amortyzator z przodu albo amortyzator również tylny.
To też tak jest.
Z tyłu, tak.
Jaka jest różnica i co to daje?
Tylna część roweru jest również amortyzowana, co przekłada się na prowadzenie, na komfort oczywiście.
A sama Maja Włoszczowska używa bardziej hardtaila czy fulla?
To zależy od terenu, od specyfiki wyścigu. I oni jako zawodnicy dobierają rower typowo pod
Pod trasę.
Tak jak Grzesiek mówi, jeśli jest dużo korzeni, to wiadomo, że ten rower lepiej spełni swoją rolę, bo będzie je lepiej wybierał.
trasę. Dokładnie tak.
Czyli przód i tył będzie zbierał korzenie.
Ale jest trochę cięższy.
Zawsze jest cięższy.
No, troszkę tak.
Zawsze jest cięższy, bo mamy ten tylny amortyzator, o którym wcześniej wspominałem.
Okej, to powiem Wam tak. Ja ze swojej strony wyboru dokonałem. Ten rower prezentuje się arcydobrze. Wygląda turbo szpanersko, w sam raz dla mnie. <laughs> Tak więc, drodzy Państwo, warto jeździć podczas jesieni, bo to jest zupełnie inna jazda.
No i w jakich barwach.
Do tej jazdy trzeba się o wiele bardziej przygotować, ale satysfakcja z tych treningów jest absolutnie nieporównywalna z niczym innym. Dobra. Panowie, wielkie dzięki. To była wielka frajda z Wami powściekać się na tej trasie, na single trackach. Jeżeli będziecie w okolicach Przasnysza, to szukajcie KROSS Staff Team. Oni urozmaicą Wam życie. Tak więc ja Wam, panowie, oddaję rower. Wiecie najlepiej, co z nim zrobić. Sam przesiadam się na elektryka i zobaczymy, jak rower elektryczny sprawdzi się na single tracku. Tak więc mówią, że zabawa będzie przednia, a ja to sprawdzę. Cześć, czołem!
A, i jeszcze jedno. Jeśli jesień, to oczywiście dwie rzeczy. Bezpieczeństwo i komfort. Komfort to znaczy ubieracie się na cebulkę, dużo warstw, a bezpieczeństwo to oczywiście kask i lampki. Odkrywajcie Polskę, bawcie się na rowerze. Strzała.